Ciao a tutti, to ja, Polska Włoszka, i witam Was serdecznie na lekcji Italiano in 5 minuti. Dzisiejszym tematem będzie las, czyli il bosco. W lesie możemy zbierać różne owoce, na przykład jagody, maliny czy też grzyby. Zbierać to po włosku raccogliere, raccogliere, mirtilli, lamponi, funghi. Mirtilli, lamponi, funghi. Jeśli chcesz powiedzieć, że lubisz zbierać grzyby, powiedz mi piace raccogliere funghi. Mi piace raccogliere lamponi. Lubię zbierać maliny. Mi piace raccogliere mirtilli. Lubię zbierać jagody. Co jeszcze możemy robić na wakacjach w lesie albo w górach? Możemy spacerować, czyli camminare. Mi piace camminare. Lubię spacerować, lubię chodzić, odbywać wędrówki. Mi piace camminare. W lesie spotkamy też różne zwierzęta leśne. Na kogo możemy się tutaj natknąć? Na przykład na wiewiórki, czyli gli scoiattoli. Albo na ptaki, gli uccelli, a z tych większych gli orsi, niedźwiedzie, gli orsi, albo i lupi, wilki, i lupi. Trzeba przyznać jednak, że takie spotkania należą do rzadszych. Częściej natkniemy się w lesie na osy, na kleszcze, na komary. Komar to po włosku la zanzara. La zanzara. Osa la vespa. Pszczoła l'ape. Natomiast kleszcz to la zecca. La zanzara. La vespa. L'ape. La zecca. Jeśli chcesz powiedzieć, że ukąsiła cię pszczoła czy też komar, powiedz mi ha punto. Pungere oznacza ukąsić. Mi ha punto un ape. Mi ha punto una zanzara. Czyli ukąsiła mnie pszczoła, ukąsił mnie komar.
Mama.
Uważaj, w tym momencie nie używaj czasownika gryźć. Ugryzła mnie pszczoła. Mordere to czasownik, którego używamy w stosunku do psów. Mi ha morso un cane. E tu? Ti piace camminare nel bosco? Lubisz spacerować po lesie? A subskrybuj koniecznie mój kanał. Obejrzyj inne filmy z serii Italiano in 5 minuti. Znajdziesz mnie również na Instagramie i na Facebooku. Dołącz koniecznie do naszej grupy na Facebooku.
A subskrybuj. Do zobaczenia w następnym filmie. Alla prossima! Baci!